Nudzi mi się. Hej, z tej strony Astro, chociaż z drugiej strony może nie powinienem się pod tym podpisywać. Smash. Zdecydowanie. Hot. Dosłownie. Szczerze mówiąc, nigdy w życiu nie widziałem tego moba. Przynajmniej grając na survivalu. Nie jestem pewien. You know what? Sure, damy mu szansę. Breeze. Smash. This is a child. This... Prawidłowo. A ty możesz iść... Nie jestem pewien. Pass, honestly. Ma brzydką mordę. Ty... Cute, ale pass. Pass. Nie jestem za bardzo into zombiaki wszelakiej formy, nie umarli, zwłaszcza utopce, ponieważ mokre, nie dość, że rozkładające się mięso, to jeszcze mokre rozkładające się mięso. Brzmi jak autystyczny koszmar. Mówiąc o mokrych i o rybach i wszystkim tego typu, no. No thank you. Smash. Plysy, to jest tak bezkonkurencyjny, bez żadnego pytania smash. Co to jest? A, to są te małe główienka z Endu. Nie. The fuck? Chociaż to by było fajne, żeby mieć jako zwierzaczka czy coś takiego, no ale właśnie, zwierzaczka. To jest pillager, ale to jest ten, który przywołuje, prawda? Yeah, you know what, sure. Nie przepadam za pillagerami ogólnie, ale pas i buzi w czółko. O mój Boże, biedne ghasty. Nienawidzę ich za to, że wyszli mi z tym update'em, ponieważ teraz nie jestem w stanie patrzeć na ghasty normalne. Są biedne i kochane i chcę je przytulić. Kolejna ryba. Na. To jest po prostu świnia. Wieprz. Guziec. Taka świnia z Afryki. Kolejny zombiak. Przy czym ten byłby suchy, bo to jest piaskowe, ale to jeszcze gorzej. Piasek wchodzi w miejsca, w które nie powinien wchodzić. Nawet normalnie. Nie. Pass. Now this is what I'm talking about. Swoją drogą, słyszeliście o Piglin anime dziewczynka teorii, no nie? Ja. To zabrzmiało źle. To zabrzmiało, jakbym był into that. I'm not. Jestem całkowicie świadomy i całkowicie wystarcza mi Piglin humanoid. Amazing. Jeszcze z tą złotą siekierą, no błagam. Annoying. Na. Pass. Pass. Kolejny zombiak. Wszystkie zombiaki idą do pass. Ravager? Nie. Może w jakiejś weird ass humanoid wersji. Może. Nie.
Nie zamierzam się tłumaczyć. But like, hear me out. No, don't hear me out, actually. Nie zamierzam się tłumaczyć. Nie, irytujące, kościste, klika tylko. Na, na. See? Muszę trochę przemyśleć slimy. I'm not gonna lie, muszę przemyśleć slimy. Well, ten sobie pójdzie zaraz tutaj obok kolegi, bo to jest mniej więcej podobne, ale different flavors. I ja wiem, że z jednej strony tutaj narzekam, że jest kościsty i będzie ten, ale tu mają przynajmniej coś ciekawego w sobie, tak? A nie po prostu kupa kości. You know, a boner. <laughs> Pillager, ale wersja nudna z siekierą to też. Now here! Warden. Kto rozumie, ten rozumie. Ja nic nie muszę mówić. Na pas. Smash. Totalnie. Smash. Zresztą tak samo Wither Skeleton. Smash. Zombiak again. Not into nieumarli. Now this. Po pierwsze, kocham smoki. Amazing. Cudownie. Po drugie, ona miała na imię Jean. Jane? Jean? Cholera wie. Tak czy inaczej, smash. Totalny. Call me up, please. I teraz technicznie rzecz biorąc, to nie jest mob z gry, a przynajmniej nie ze standardowej gry, ale honorable mention. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie. Zostawcie subskrypcję po sobie. Obiecuję, że jestem trochę bardziej normalny. Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej!